Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym przeprowadzę trzy testy. Układ równoległy 8 cewek, układ szeregowy 8 cewek i układ mieszany szeregowo-równoległy też na 8 cewkach. Dynamo aktywne z rdzeniami w cewkach. Jest to ostatni test na nowym wirniku. Na samym początku będzie widać zdjęcie, jaki jest układ magnesów na tym wirniku. Czyli w jednym żłobku znajdują się dwa magnesy. Pierwszy test to będzie test równoległy. Układ pomiarowy, tak jak widać, tak są połączone cewki. Jedna cewka ma 700 zwoi, nawinięta drutem 1 mm. Kropka początek uzwojenia, dwie kropki koniec uzwojenia. Tak więc zaczynamy test.
Naszym obciążeniem będą żarówki 21, 40, 55 i 100 W. 21 W, 40 W, 55 W, 100 W. Koniec testu.
Szeregowy układ pomiarowy. Tak jak widać tu na zamieszczonym schemacie, w ten sposób są cewki podłączone. Naszym odbiornikiem będą żarówki 21, 40, 55, 100 W. Cewka, początek uzwojenia jedna kropka, dwie kropki, koniec uzwojenia. No to zaczynamy test.
Żarówka 21 W. 40 W. Ledwo żarzy. 55 W. Zero reakcji na żarówce. 100 W. Tak samo, zero reakcji. Koniec testu.
Układ mieszany 8 cewek, szeregowo-równoległy. Nasz układ pomiarowy widać tutaj na schemacie. W ten sposób są cewki połączone i naszym odbiornikiem, czyli obciążeniem, będą żarówki, tak jak są tu podane, poszczególne, pojedynczo załączane. Parametry cewki. Kropka jedna to jest początek uzwojenia, dwie kropki koniec uzwojenia. No dobra, to zaczynamy test.
21 W. 40 W. 55 W. 100 W. Koniec testu.
Kolejny test układu mieszanego. Tu na schemacie widać, mam dwie grupy po 4 cewki w ten sposób połączone. To było z poprzedniego testu. Tu jest przecięcie. I wyjście z ósmej cewki idzie tutaj na żarówkę. A tu wyjście z czwartej cewki wchodzi na początek piątej cewki i tu jest przecięcie. Tak jak widać, nie? I obciążeniem są te same żarówki. Dobra, zaczynamy test.
21 W. 40 W. 55 W. 100 W. Jeszcze raz 100 W. Koniec testu.
Tak jak wspomniałem na początku filmu, jest to ostatni test na tym wirniku. Jak przyjdą w dniu dzisiejszym magnesy, jutro zrobię nowy test na nowym wirniku. Tym razem w żłobku będą 4 magnesy. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne testy z nowym już wirnikiem.